Aleksander Fredro o pierdzeniu. Od prawieków w całym świecie, kogo kolka w boku gniecie, każdy sobie pierdzi chętnie, cicho smutno lub namiętnie. Stary, młody, mały, duży, wszystkim dym się z dupy kurzy, każdy chętnie portki pruje, bliźnim pod nos popierduje. Pierdzą panny, dobrodzieje, księża, szlachta i złodzieje. Nawet papież chociaż miernie, też kadzidłem sobie pierdnie. Pierdzą ludzie na siedząco, na stojąco i chodząco. Pierdzą nawet przy kochaniu, by dać taktu jak przy graniu. Krasawice w wieku kwiecie pierdzą cicho jak na flecie, a poważnie w wieku damy wypierdują całe gamy. I w teatrze, i w kościele, w dnie powszednie i w niedzielę, i filozof, i matołek, każdy pierdzi ciągle w stołek. Jeden przebrał w jadle miarkę i ma w dupie oliwiarkę. Gdy chciał pierdnąć na odmianę, obstrał okna, drzwi i ścianę. Ten zaś smrodzi jak niecnota, jakby zjadł zdechłego kota, a kiedy się czosnku naje, to aż wiatrak w oknie staje. A ten trzeci jest w humorze, kiedy pierdnąć sobie może, więc natęża siłę całą, by popierdzieć chwilę małą. Ta miąkała w kącie stoi, dupę ściska, bo się boi. Chciałby sobie puścić bąka, lecz w pierdzeniu też się jąka. Jednym słowem w całym świecie, kogo bździna w dupie gniecie, wszyscy niech se pierdzą chętnie, cicho, smutno lub namiętnie.